Praise God.
Każdy tutaj z liderów chodźcie do budynku.
Hallelujah.
Zapraszam serdecznie. Chodźcie, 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 wstawajcie.
This is another faithful people here.
Mamy tutaj kolejne wierne osoby.
What's his name? Tomasz. Thomas. Thank you, Father, for Thomas.
Thank you, Jesus.
Dziękujemy Ci, Ojcze, za Tomka.
In the name of Jesus.
W imieniu Jezusa.
Thank you, Lord.
Dziękujemy Ci, Ojcze.
Now you're a servant of the Most High.
Jesteś sługą Wszechmocnego.
God has really come in your life and really changed you and really cleaned you up.
Bóg Cię oczyścił,
And now you're in love with God and you want to be everywhere where there is a move of God.
uświęcił i teraz kochasz Boga. Chcesz być wszędzie, gdzie dzieje się coś dla Boga.
You know, you're not running away. When there is a move of God, you want to be there.
Kiedy dzieje się coś dla Boga, ty nie uciekasz, ty wbiegasz w te miejsca.
I saw you when there is music, you want to be there.
Chcesz tam być, uczestniczyć.
You know, you're energetic.
Jesteś bardzo energiczny, pełen energii.
There's energy inside of you. Amen. And God is going to show you how to distribute your energy
A Bóg pokaże ci, w jaki sposób lokować tą energię, jak jej używać, aby Kościół mógł bardziej z niej korzystać, aby był z tej energii użytek.
in a more profitable for the church and for yourself. You see, he's going to show you things that you're actually a man of initiative. You're not going to wait for somebody to tell you to do this, to do that.
Jesteś człowiekiem inicjatywy, nie kimś, kto czeka na kogoś, kto ci powie, zrób to, zrób tamto.
You know what to do exactly.
Wiesz dokładnie, co robić.
If you need to move this, you're going to move it. You know,
Jeżeli trzeba to wynieść, to wyniesiesz, przenieść, to przeniesiesz.
you got good vision to see things.
Widzisz rzeczy, za które trzeba się wziąć.
Okay? God is using in that direction.
Bóg cię będzie używał w ten sposób.
Okay? And you know, praise God that you have changed your life.
Chwała Panu, że ty zmieniłeś swoje życie.
Because God can really use you.
Bo Bóg teraz naprawdę może cię użyć.
He's using you at the moment. He's using you at the moment, but you're going to be used mighty by God in the future.
On w tej chwili też cię używa, ale będzie używał ciebie w wielki sposób w przyszłości.
You stick, you be faithful, and you see what's going to happen to you.
Ty bądź wierny. Bądź wierny w małym, a zobaczysz, co będzie się działo w przyszłości.
You're going to come to a place and you will say, you know, God, you've really been good to me.
Będziesz wchodził do różnych miejsc i mówił, Bóg był dla mnie dobry.
And don't be listening to the devil either.
I wiesz co? I nie słuchaj diabła już więcej.
Okay? Because he's coming to you many times to tell you about this and about that, but don't listen to him, because he wants to kill, steal, and destroy.
Bo on przychodzi do ciebie i mówi ci o różnych rzeczach, o różnych... On przychodzi do ciebie, żeby ci wykraść rzeczy, aby ci zabrać je i żeby zabijać.
So keep faithful, keep doing well. God is going to release blessing in your life.
Więc słuchaj Boga, tak?
Amen. You're a good man.
Jesteś dobrym człowiekiem.
Thank you, Father. Maybe you come to Ireland.
Dziękujemy ci.
Forget about this church. Come to my church.
Może zapomnij o tym kościele. Przyjedź do Irlandii, razem będziemy działać.
I'm only joking. God bless you.
<laughs> Bóg cię błogosławi.
Praise God.